Siemanko, ja oczywiście jestem Minecraft Zao, słuchajcie, mega dawno mnie nie było, ale to dlatego, że ostatnio miał być odcinek, ale przez to, że program mi się zepsuł i nie nagrało mi dźwięku, w połowie odcinka nie było, niestety, ale za to był livestream, więc jeżeli chcecie, słuchajcie, teraz tak wygląda harmonogram. Odcinek na przykład pojawia się w poniedziałek, to we wtorek adekwatnie będzie live, słuchajcie, będziemy robić na przemian, odcinek, następnego dnia live, odcinek, live. W ten sposób aktualnie będziemy robić, żebyście mieli więcej czasu na oglądanie odcinków i żebyśmy mieli więcej czasu na bawienie się po prostu na live'ach. Słuchajcie, a dzisiaj mamy paczkę, która powoduje, że craftingi respią nam potwory. Myślę, że to będzie całkiem śmieszna paczka, więc może zaczniemy od ścinania drewna. Jak możecie zauważyć, już mam dwie deski, w sensie dwa te pniaki. Ponieważ już wcześniej sobie zebrałem, nie wiem nawet czemu tak zebrałem, no ale po prostu wziąłem to wszystko sobie pozbierałem. Teraz zbieramy sobie szybciutko drewno. Drewno na pewno nam się przyda. Mamy te drewno i teraz patrzcie, craftingi będą powodować kuku. I boję się, że jak zrobię już tak, to będzie kuku. Tak, już jest kuku. Ej, shulker box. Shulker box to chyba kozak, zabijmy go. Zaraz sobie zrobimy miecz, czekajcie, zaraz go sobie zrobimy miecz i go weźmiemy, łupniemy, ale dobra, kraftujemy sobie, o nie, zombie, o nie, zombie, zombie, to już nie jest fajnie, to już nie jest fajnie, czekajcie, o, co, czemu ja lewituję, aha, shulker box pewnie, no dobra, to idealnie, będę sobie na drzewku. Dawajcie na drzewko mnie, to mnie nic nie zabije, w sensie zaraz i tak się coś zrespi, ale trudno. Teraz tak, musimy to zamienić na ten. Okej, krowa to kozak, krowa to kozak, krowa nie była wielkim problemem. Na początek kraftujemy sobie miecz, myślę. Villager, siemanko gościu. Villager może być, myślę, nie? Villager to spoko gościu. Przejmiemy sobie całe drewno. Raz a porządnie, dobra, tutaj też nic strasznego. Robimy kill off i idziemy ogarnąć sobie żelazne EQ. W takim razie, wow, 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 wow. Tu już jest gorzej, tu już jest gorzej, kozacko, sprawnie nam to poszło. Dawajcie tego shulker boxa zabijemy, to by było kozak. Zabicie tego shulker boxa, tylko trzeba to zrobić tak, żeby on nas nie widział, w sensie nie walnął tym czymś. Dobra, strefujemy, nie, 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 ej, dobra, dobra, nie, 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 gościu, sorry, sorry, nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem. Szybko, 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 opadamy, opadamy. Najgorzej, słuchajcie, bo żeby zaraz polecieć tak wysoko, że zginiemy. No właśnie, tego się bałem, ale dobra, spokojnie, nie poddajemy się. Zaraz go zbijemy. Gdzie są moje itemki? Na początku musimy mieć nasze itemki, bo nie chcę craftować kolejnych. To się może źle mega skończyć. Pierwszy raz w ogóle biję się z Shulker Boxem, słuchajcie, nie wiem jak to działa do końca, ale mam nadzieję, że uda nam się go pokonać. No nie, no gościu! Dobra, zostawiamy tego Shulker Boxa, nie chcę go, nie jest nam potrzebny. Lecimy sobie, słuchajcie, zrobić portal. Z naszym celem znowu jest zrobienie oczywiście portalu do Endu. Myślę, że to będzie spoko opcja. Jak sobie machniemy taki właśnie oto portal.
Więc naszym celem będzie zrobienie portalu. I teraz tak, mamy patyki, mamy ten. Teraz by się przydało wkopać w jakąś górkę. O, mamy kobla, kozacko. Ogarniamy sobie kobla i szukamy szybciutko cave'a. W ogóle nie podniosłem craftingu ze sobą. Słabo, słabo mega. Ale dobra, teraz tak, trzeba skraftować kilof drewniany. Kurde, ile rzeczy trzeba craftować, co tu mamy? Pigment, dobra, pigment nas nie będzie bił, dopóki my go nie zaatakujemy, więc całkiem spoko. Ej, w sumie to ja chyba sobie zrobiłem kilof, delfin, o nie, delfin, ale szkoda, no niestety nie masz wody tutaj, nie masz wody. Pingwin, delfin nie ma wody, ale spokojnie ogarniemy tak, żeby było G dla wszystkich. Zbieramy sobie to ładnie. Szybciutko kobla jak najwięcej. W ten sposób. Mamy 13 kobla. Kraftujemy sobie tak, czekajcie, doróbmy sobie patyków. Niech będzie ich na zapas dużo. Okej, kozacko. I teraz tak, kraftujemy sobie kilof. Kraftujemy sobie łopatę. Kraftujemy siekierkę. I kraftujemy miecz. Dobra. I nic nas nie zabiło, słuchajcie, kozak, skraftowaliśmy całego seta i nic nas nie zabiło, nie zrespiło się nic, co by mogło nas zabić. Cieszę się mega. Zabieramy, wykopmy jeszcze trochę kobla na piecyk i tak dalej i szukamy sobie cave'a, słuchajcie. Szukamy cave'a, ogarniemy żelazo, zrobimy sobie zbroję, żebyśmy mogli się bronić po prostu przed tymi potworami w międzyczasie i będzie kozak, myślę. I będzie kozacko. No więc zbieramy to szybciutko. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Zaraz będziemy wszystko mieli. Dobra, 23 kobla myślę na początek nam wystarczy. Więc teraz tak, lecimy sobie od razu po prostu szybko znaleźć jakiegoś cave'a. Wchodzimy w dół, tylko jeszcze trochę drewna by się przydało na pewno, bo bez drewna może być lipa, bez drewna nie wiem, czy dużo rzeczy zrobimy w podziemiach, a ja bym chciał mega szybciutko zrobić ten portal, pokazać, że potrafię i nie chciałbym się jakoś mega dużo wywalić przy tym wszystkim, więc musimy całkiem uważać, żebyśmy nie zginęli, więc kraftujemy po jednym itemku teraz i sprawdzamy po prostu, co się dzieje. Do tego jeszcze by się nam przydało żarcie, słuchajcie. Żarcie, którego aktualnie nie posiadamy. Gdzieś tu może być, tam miałem krówki, mogłem zabić te krówki, które zrespiłem, no ale niestety nie przemyślałem tego, więc szukamy sobie szybko jakichś krówek, owieczek, musi coś być na tej polanie, no nie ma takiej opcji, żeby niczego nie było, no. No ale na razie się nie zapowiada, żeby coś było, najgorzej, słuchajcie, najgorzej. Najgorzej, lecimy, lecimy. Idziemy zobaczyć, co tu może być, możemy jeszcze spotkać ciekawego. Naprawdę nie ma nic, żadnego zwierzęcia, które mogę zabić? O, owce, kozacko, owieczki, jak ja was kocham. Sorki, owce. A jeszcze noc się robi, idealnie, słuchajcie. Mam jeszcze wełnę na łóżko, kozak. Jeszcze tutaj kurczaki nawet zabijemy. No trudno, musimy zabić wszystko, co się rusza, bo tego żarcia no nie mamy dużo, a jednak żarcie nam się przyda w jaskini, bo wątpię, że będziemy chcieli wychodzić z takowej jaskini, więc szybciutko sobie je zabijamy. Tu gdzieś jeszcze był kurczak, kurczaczku, przepraszam najmocniej. Ale no niestety taka kolej rzeczy, słuchaj, taka kolej rzeczy. Kraftujemy sobie szybko łóżeczko. Zamieniamy wszystko na patyki, okej, króliczek, króliczek jest straszny, króliczek jest całkiem spoko. Tutaj nam wyskoczy villager, o nie!
O nie, o nie, o nie, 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 na spokojnie. O ja pierdzielę, słuchajcie, nie, no to nie będzie takie proste, jak ja myślałem. Jak ja mam zrobić ten portal? Teraz muszę mniej więcej szybko znaleźć miejsce, w którym zginąłem, a ja totalnie nie wiem, gdzie zginąłem tak naprawdę. Jeszcze się zombiaki porespiły, o kurde, no to jestem w kropce, słuchajcie. Jestem trochę w kropce przez to wszystko, ale mam nadzieję, że coś wykminię konkretnego i uda mi się to wszystko ogarnąć. No teraz to mamy bez kitu problem, no gdzieś tutaj te itemki powinny być, w tą stronę mniej więcej szliśmy. Mam nadzieję, że je zaraz znajdziemy, ale tu się zaczynają bagna tak w ogóle. Creeper, o ja pierdzielę, tu jest ta pustynia. Szliśmy tędy jakoś. O, no to teraz to naprawdę nie mam pojęcia, ale widzę, że to jest zejście do jaskini, więc spoko. O, są te dynie, dynie widzieliśmy wtedy. Teraz koło tych dyni jakoś przechodziliśmy niedaleko. Koło tych dyni jakoś niedaleko przechodziliśmy, tylko gdzie dokładniej? To jest pytanie. Dynie... Kurde, my chyba tego brzegu się trzymaliśmy, szliśmy tędy. I tu gdzieś nie, no nie kojarzę tych terenów, słuchajcie. Nie kojarzę tych terenów, a w dodatku tu owce żyją, więc tu na pewno nie byliśmy. Cholerka, i co, musimy zacząć od nowa? Są! Kozak, są! Są nasze itemki, teraz szybko zbieramy wszystko i próbujemy postawić łóżko, słuchajcie, udało się. Jednak mam dobry orient w terenie i teraz jeszcze wiemy, gdzie po drodze jest jaskinia, więc szybko kładziemy spać. No nie, creeper, szybko śpi! Dobra, wstawaj z tego łóżka! Nie, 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 proszę! Dobra, kozak, byliśmy w wodzie, nie zada nam aż tak dużo. Szybko, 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 idź spać, Zao, idziesz spać w tym momencie, proszę cię, ja chcę się przespać, no dawaj szybciej, kozak. Ile można było czekać, aż ty pójdziesz spać? No jesteś najgorszą postacią chyba w Minecraft, no tyle się szykować do spania, przecież to są żarty jakieś. Teraz tak, tu mamy wszystko, co jest potrzebne, 21 desek. Czy nam wystarczy 21 desek? Ja bym sobie dowalił jeszcze troszeczkę desek, bo może nam zabraknąć lekko desek, a jak już wejdziemy tam, to ja bym chciał stamtąd nie wychodzić. Wiecie, o co chodzi. Zbieramy tutaj ładnie. W ten sposób. Zbieramy dół. Kozak. I lecimy szybko do kopalni. Lecimy szybko do kopalni. Ogarnijmy sobie itemsy. O kurde, o kurde, słuchajcie, no nie, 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 to będzie cięższe niż myślałem, słuchajcie. To będzie cięższe niż myślałem, zostawcie mnie. Creepery jeszcze jakieś najgorsze. Najgorzej, słuchajcie, najgorzej. Jak my mamy to zrobić teraz? Musimy na spokojnie żarcie przepalić. Tylko gdzie byśmy znaleźli taką kopalnię, gdzie węgiel jest obok? By nam się przydał również węgiel obok. Tu mamy wejście do kopalni. Mamy żelazo, ty. Mamy żelazo, dobra, na razie tutaj się osiedlimy. Na razie się tutaj osiedlimy, szybko wyciągnijmy miecz. Dobrze, przydał się ten miecz. Zrobimy od razu EQ, z żelaza od razu robimy EQ. Tu nie ma jakby innej opcji, innej możliwości niż zrobienie EQ z żelaza, więc szybko kładziemy sobie piecyk. Piecyk, piecyk i teraz przepalmy sobie żarcie, nie? Teraz przejarajmy sobie żarcie, a ja w tym czasie zbiorę sobie żelazo i zrobimy sobie jakiś pierwszy ekwipunek. O, całkiem dużo tego żelaza, więc kozacko, dużo żelaza jest, dużo żelaza na pewno nam się przyda.
Bo bez żelaza to naprawdę te mobki potrafią przyfasolić, a ja bym nie chciał znowu zginąć. Chciałbym jednak teraz to zrobić bez żadnej dętki, więc skraftujmy sobie jeszcze jeden piecyk, to może być ryzykowne. Okej, nie tak źle, kurczak się przyda. Dobra, mamy kurczaka. Postawmy drugiego pieca. I przepalmy sobie to żelazo. Mamy 8 żelaza. Zjedzmy coś. Nawet te zatrute mięso by się przydało zjeść, żeby po prostu mieć cokolwiek. Żeby mieć cokolwiek. Tu już jest 4. Mamy za mało drewna. Mamy za mało drewna. Naprawdę? Przepalenie czegoś to też jest craftowanie? Co wy gadacie? Co wy gadacie? Nie mam pojęcia, czemu tak się stało, ale wiem, że jeszcze drzewa trzeba dociąć. Trzeba dociąć drzewa, bo na razie tylko drzewo możemy przepalać. Nie mamy innej zbytniej opcji, więc zetniemy sobie całe drzewo. Tak, póki tam się przepala, jeszcze więcej drzewa potrzebujemy, to również się nam drzewo przyda. Zbieramy to również w ten sposób, kozacko, mamy już trochę drewna. Jeszcze jedno, jeszcze jedno, nie zaszkodzi mieć jednego więcej. W sumie nie mamy całkiem tak dużo tego drewna, więc jeszcze jedno na pewno nam się przyda. Okej, w ten sposób już mamy całkiem sporo tego. Zjedzmy sobie teraz jedzonko. Ej, śmieszne jest to, że jak wyciągamy nawet żarcie z pieca, to tutaj są kłopoty, więc poczekajmy, aż się przepali całe najlepiej, bo inaczej może być problem. Siema piesku, niestety nie mam kości, abym cię oswoił, słuchaj, byśmy byli wspólnikami. Tu jest dość ciemno. Mam nadzieję, że uda mi się jakoś ekran podjaśnić, żebyście lepiej widzieli. Kolejne żelazo, kozacko, słuchajcie. Przepalimy sobie całe żelazo, jakie zbierzemy. I dopiero wtedy zaczniemy to wyciągać, bo za każdym razem jak wyciągamy coś z piecyka, respi się mobek, a ja bym nie chciał, żeby takowy mobek za każdym razem się respił, bo jesteśmy jeszcze po prostu na to niegotowi, słuchajcie, jesteśmy jeszcze na to niegotowi, więc wrzucamy sobie kolejne 8 żelaza, no to tutaj to całe drewno będzie trzeba dorzucić na pewno, no to nie ma innej opcji niż dorzucenie tego całego drewna. To nam się przepala, zróbmy może węgiel drzewny w międzyczasie, o, krówka tego, moszomorka. Kozacko, witam cię. Zróbmy sobie jeszcze węgiel drzewny w ten sposób, żebyśmy mieli na pochodnie, a ja pozbieram jeszcze trochę sobie drewna, słuchajcie, jeszcze trochę drewna nam się przyda, bo jak możecie zauważyć, wykorzystaliśmy już całe drewno, które było nam potrzebne, a dalej nie mamy węgla nigdzie w pobliżu, a musimy poczekać, aż się nam żelazo przepali. Będziemy mieli 16 żelaza. Skraftujemy z tego już całkiem ciekawe kół, mamy trochę jedzonka, więc też kozacko jesteśmy jakby w stanie już zacząć podróż w poszukiwaniu tego portalu. Ale przy tym portalu pewnie będzie jeszcze trochę craftowania, więc mam nadzieję, że to wszystko jakoś sprawnie pójdzie i się nie wywalimy w głupi sposób. No bo jak się wywalimy, no to będzie lipa i nie wiem, czy będę chciał szukać na nowo tych itemków, więc może zrobimy tak. Robimy, słuchajcie, tak. Obstawiacie w tym momencie w komentarzu. Ci, co napiszą, piszemy tak o. Przeżyjesz? Osoby, które wierzą w to, że uda mi się za pierwszym razem bez umarcia ogarnąć teleport i osoby, które zginiesz, napiszą, to obstawiają to, że umrę przed tym, zanim zrobię teleport i właśnie odcinek się skończy albo jak znajdę teleport, albo jak właśnie umrę, więc możecie obstawiać. Jestem ciekaw, kto we mnie wierzy, kto myśli, że jednak nie dam rady. Ej, tu się coś zrespiło!
Znowu ten shulker box, może go mogę... Nie, go trzeba bić. Go trzeba bić, słuchajcie. To ja go biję. To ja go biję szybko. Ej, ale ile to ma HP? Dobra, kozak, zabiliśmy shulker boxa. Super. Skorupę mamy jego. Nie wiem, po co nam jego skorupa, ale mamy takie rzeczy, więc będziemy sobie takie rzeczy mieć. 5 kurczaków jeszcze sobie przepalmy. 16 żelaza mamy. Dobra, kraftujemy buty. Łowca, łowca spoko, łowca to mi się podoba, jak się respi. Kraftujemy buty, teraz kraftujemy hełm. I mamy zombie villager, ale on kozacko wygląda, gościu to chyba na wakacjach jest, ale kozacki. Dobra, tą krówkę też zabijemy, chodź tu krówka. Kozacko, teraz tak, do przepalania jeszcze sobie wrzucimy w takim razie to. To jest kolejne żarcie oczywiście. Zakładamy hełmik. Będziemy chyba bić się z normalnym mieczem. Postawimy na większość armor, więcej armora by się przydało, rybka się zrespiła. Więcej armora nam się bardziej przyda niż nowy miecz żelazny, bo żelazo jeszcze znajdziemy, a nowy miecz się na pewno przyda. Mały slime, kozacko, pozbyliśmy się go. Układamy to wszystko tutaj, wszystkie potrzebne rzeczy. Tak więc tak, przemieniamy to na deski znowu. Co się zrespiło? Zombie, ale kozacko, już jesteśmy całkiem bezpieczni. Myślę, że jesteśmy w stanie wykonać ten challenge. Mamy żelazo, teraz tak, zróbmy sobie jeszcze ostatnie rzeczy. Ostatnie szlify i wybieramy się w tą podróż, a mianowicie wyciągamy to. I tu jest golem. Co? Co? Przecież to są jakieś jaja, co tu się stało? Ty, jakiś golem się zbugował w skale i nas wywalił na hity, słuchajcie. Ja pierdzielę, w sekundę on to zrobił. Ej, umarliśmy, ale dobra, to się nie liczy. Jeszcze odcinek się nie kończy. Jeszcze odcinek się nie kończy, to się nie liczy, słuchajcie. Ta śmierć się nie liczy, bo to było niespodziewane. Ja tego się totalnie nie spodziewałem, tego nikt się nie spodziewał. Tego nie wliczamy do mojej śmierci. Dopiero od teraz gramy, słuchajcie, dopiero od teraz gramy. Musimy znaleźć to wejście. Nie mam pojęcia, gdzie to wejście jest, gdzie ja w tym momencie umarłem. Mam nadzieję, że to znajdę gdzieś tutaj chyba, tak. Kozacko, ten golem dalej jest w ścianie. To niech se siedzi w tej ścianie. O kurde, nie, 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 to się tak nie może skończyć. To się tak nie może skończyć, słuchajcie. Skąd tam nagle tyle mobków jest? Co jest? Co tam się stało? Skąd wy mobki tutaj się znaleźliście w tym momencie? Zjedzmy sobie jabłka. Słuchajcie, to jest naprawdę ciężki datapack. Okej, to są pajace, oni sami z siebie nawzajem atakują, nie są teamowymi graczami. Teraz będziemy mieli na pewno problem z tym creeperem, więc musimy to zrobić mądrze. Okej, kozak, zrobiliśmy to mega spoko. Zrobiliśmy to mega spoko. Mamy 5 sztabek żelaza przez to, że on umarł, słuchajcie. Więc kraftujemy sobie miecz, jolo. Kraftujemy sobie miecz i zobaczmy, co tu się zrespiło. Szkielet, okej, szkielet bez problemu. Szkielet bez problemu, kozacko. Może tarczę zrobimy, chyba tarczę się w ten sposób robiło. Nie, nie ma pojęcia, jak się robi tarczę, słuchajcie, a więc zrobił tarczę, a może w ten sposób po prostu. Zaraz się przekonamy. Nie, w ten też również nie. To nie ma pojęcia niestety, jak zrobić tarczę. Wyciągamy to, co się miało przepalić. Panda, lol, siemka panda.
I okej, wyrzućmy teraz sobie tylko śmieci. Wyrzućmy sobie śmieci takie jak to, takie jak to, takie jak to, takie jak to, to nam się nie przyda na pewno. To wyrzucimy, również się nam nie przyda. Kamienny miecz tutaj sobie damy w zapas. Sadzonki brzus też nam się nie przydadzą. I okej, zbieramy sobie te itemki i lecimy do kopalni, słuchajcie. Lecimy do kopalni, tylko by się przydało jeszcze trochę patyków. I teraz mamy pigmena. Dobra, pigmena nie musimy bić. On raczej nie jest agresywny, więc kozacko, ale on już jest agresywny. On już jest agresywny. I mi całkiem dużo walnął, słuchajcie, całkiem dużo mi walnął. Jest ciężko, słuchajcie, jest ciężko, ale spokojnie, damy radę, damy radę, powoli do celu, jak to mówią. Boję się. Bez kitu się boję, słuchajcie. Zbieramy wszystko stąd i uciekamy stąd. Uciekamy, w tym momencie stąd uciekamy, bo trochę się przerażę. Szkoda, że pochodnia mi nie świeci, jak trzymam ją w rączce. Mam Optifine, a mimo tego ona nie świeci. Mega szkoda. Na shaderkach to tak działa, że to świeci. No ale tutaj no niestety to tak nie działa. Okej, on sobie wybuchł. Mamy mało pochodni. O, żelazo kolejne. Kolejne żelazo, kozak. Mamy mało pochodni, więc musimy oszczędzać pochodnie. No porąbało cię, gościu, ty chcesz, żebym ja cię zaatakował, a dobra, jak już się chcesz bić, no to proszę bardzo. Było trzeba nie zaczynać, mi pod żelazo podchodzisz. Myślisz, że kim ty jesteś, gościu? Ja tu se normalnie żelazo chcę zdobyć, a mi pod celownik wchodzi. No to teraz poczuł, jak się kończy właśnie takie denerwowanie ninży. Na pewno się nie kończy przyjemnie, nie będzie mnie nikt denerwował w moim świecie minecraftowym, słuchajcie. Siema, Creeper, ty też won stąd. Kozacko, ej, ale ich jest mega dużo tutaj, słuchajcie. Ich jest mega dużo tutaj, to będzie jednak ciężkie. Patrzcie, ile tych potworów tutaj jest, jak ja mam to zrobić? Skąd tu tyle tych potworów? Ale dobra, jeszcze jakieś villagery, dobra, niech ten creeper wybuchnie. Najgorzej, zabiłem tego creepera przed tym, zanim wybuchnął. Ej, tych potworów jest mega dużo, słuchajcie, nie dość, że z craftinga mi się ich respi mega dużo, to jeszcze samych z siebie ich jest mega dużo. Ale spokojnie, damy radę, na pewno damy radę. I creeper, o kurde, pół serduszka. Pół serduszka, no to już nie jest fajnie. I kolejny zombie, skąd one się respią? Skąd wy się Kolejne dwa zombiaki, czy to jest jakiś spawner? Przecież to jest niemożliwe, żeby tyle zombiaków było w jednym miejscu. To są jakieś jaja. Zabudujmy, tu jak nic jest spawner jakiś. Zabudujmy ich, ja się nie chcę z nimi bić, słuchajcie. Zbieramy sobie żelazo, zbieramy żelazo, zbieramy węgiel, żelazo również będziemy zbierać. To się na pewno przyda, słuchajcie, to się na pewno przyda. Zbieramy takie rzeczy, robimy zaraz wam pochodnie, żebyście widzieli jeszcze więcej, no bo bez tego będzie lipa. Zbieramy to i próbujemy zaraz ogarnąć coś jeszcze tutaj. Jakieś na pewno żelazo się przyda, bez żelaza to będzie lipa. Co tu się... Jezu, to jest nietoperz, proszę mnie nie straszyć. Się bałem, że zaraz umrę bez kitu. Nietoperze są straszne w tym Minecrafcie, jak tak się boi o życie, słuchajcie, bo się nie chce umrzeć. A ja bym nie chciał umrzeć, słuchajcie, ja się bym nie chciał umrzeć.
Więc piszcie w komentarzu, przeżyję czy nie przeżyję. Jestem ciekaw, kto jak obstawia. A jeżeli jesteś nowy, to możesz zostawić subskrypcję w tym momencie oraz łapeczkę w górę, słuchajcie. Fajnie by było, jakbyście zostawili takie fajne rzeczy, bo to nam oczywiście mi pomaga rozwinąć kanał i dzięki temu widzę, że doceniacie moją pracę, którą wkładam właśnie, żebyście mogli fajnie się nie nudzić podczas koronawirusa, więc mam nadzieję, że zostawicie tą serdeczną łapeczkę w górę. Teraz tak, gdzie ja mam patyki? Mam patyki i teraz sobie robimy to w ten sposób. Pyk. I mamy szkieleta, dobra, szkielet to nie problem, szkielet to nie problem, szkielet, nie jesteś problemem, ej, nie mogłem go trafić. Szkielet nie jest problemem, ale kolejne zombie już nie jest przyjemne, kolejne zombie to już nie jest przyjemne. Włączmy sobie muzykę w Minecrafcie, dziękuję ślicznie. Zjedzmy coś, niech się nam regeneruje życie. Enderman, nie patrzę mu w oczy, nie patrzę mu w oczy, tu są pająki jakieś, tu jest w ogóle cave'ik w dół, tu jest kolejny pająk. Tu są kolejne zombiaki, lecimy, szukamy obsydianu. Szukamy obsydianu i wody, słuchajcie. Szukamy obsydianu i wody, to nas interesuje aktualnie. Mam nadzieję, że znajdziemy takie rzeczy. Mam nadzieję, że takie rzeczy znajdziemy. Okej, musimy zrobić wiaderka z lawą. Tam widziałem lawę, słuchajcie, tam widziałem lawę, więc tam pójdziemy, gdzie widziałem lawę. Stworzymy sobie wiaderka z lawą i wychodzimy na zewnątrz. To będzie chyba najlepsza opcja. Potrzebujemy 10 wiaderek z lawą. Słuchajcie, 10 wiader z lawą aż potrzebujemy. Teraz tak, trzeba się rozprawić z pająkiem na pewno. Pająk! I stąd. Pająk! Dobrze, pająk poszedł. Jeszcze teraz zombie. Jeszcze został mi zombie do rozprawienia się. Kozacko, zombie również poszedł. Weźmy sobie kobla. I teraz tu się podbudujmy. Wow, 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 porąbało cię, gościu! Od pleców chcesz mnie zabić? Ile tych potworów? No przecież to jest nienormalne. Jeszcze plecy, o, jeszcze plecy, tak, tak, jasne. Jeszcze więcej was matka nie miała. Kurde, zaraz umrę, jak to tak dalej się potoczy, słuchajcie. Zaraz mogę mieć deseczkę jakąś nieprzyjemną. Zbieramy szybko żelazo. Potrzebujemy 13 sztabek żelaza. Ile mamy? 20. Mamy ideolo. Teraz trzeba się wybrać koło tej lawy, słuchajcie. Koło tej lawy będzie ciężko się wybrać. Tu mamy jeszcze jednego, niech on sobie wybuchnie. Kozacko, idziemy koło lawy, tu mamy węgiel, węgiel się przyda i robimy sobie tutaj bazę kempingową. Kurde, trochę mało tej lawy, słuchajcie, to jest tylko na jedno wiaderko, więc to nam dużo nie da tej lawy. Musimy znaleźć trochę więcej tej lawy. Gdzie może być ta lawa? Więcej lawy potrzebuję. Może spróbujemy na zewnątrz znaleźć lawę. W kopalni jest mega ciężko, na zewnątrz mamy większe szanse i szukamy lawy. Obok mamy pustynię. Z tego co wiem, na pustyni zawsze można znaleźć jakieś tam bajorko lawy, więc może w tym odcinku się uda. W pierwszym odcinku z tej serii się nie udało, ale miejmy nadzieję, że w tym odcinku znajdziemy tą lawę.
Ej, ej, to jest lawa. To jest lawa, jak nic, to jest lawa. Dobrze, że się rozejrzałem. Akurat coś mi powiedziało, że się rozejrzał i idealnie się rozejrzałem. Słuchajcie, tam jest lawa, tam jest lawa, której potrzebujemy. Jesteśmy w stanie to zrobić. Tylko przed nami jeszcze zostało trochę rzeczy do skraftowania. I tego się martwię. Jest kozak, tak, dobrze, dobrze myślałem, to jest lawa. To jest lawa. Tu mam jeszcze jednego zombiaka, z którym musimy się rozprawić. Ale myślę, że z tym nie będzie akurat problemu. Mamy jeszcze takie podwójne bajorko wody. Lol, skąd to takie bajorko? Jaki fart. Naprawdę, fart jak się patrzy, więc szybko kraftujemy sobie to, co jest potrzebne. A mianowicie, cyk, cyk, to rozdzielamy na pół. Wrzucamy sobie tutaj, wrzucamy sobie tutaj, to dzielimy na pół w ten oto piękny sposób. Niech się robi. Do tego skraftujmy sobie szybko skrzynkę, żeby odłożyć śmieci. Mamy znowu tego villagera porąbanego, ale on potrafi uderzyć. Nie, teraz to ja bym nie chciał zginąć. Kozak, udało się, udało się. Już się bałem, że bez kitu zginę. Tego villagera to ja bym nie chciał atakować. Wiecie, to jednak jest potwór najgorszy. Bierzemy sobie tutaj wszystko, odkładamy do skrzynki, co nam jest niepotrzebne w tym momencie. Żarcie weźmiemy sobie obok, żarcie na pewno nam się przyda, łóżko również, to nam się przyda. Podmieńmy sobie sikierkę, jeżeli mamy taką możliwość. I musimy skraftować teraz, słuchajcie, musimy skraftować, nie, nie musimy nic skraftować, słuchajcie. Nie musimy nic skraftować, więc czekamy po prostu, aż się nam się przepali żelazo. Ewentualnie co już możemy skraftować, to pierwsze wiaderko. I kraftujemy te pierwsze wiaderko i mamy guardiana. Przecież to jest jakaś porąbana akcja. Nie no, nie no, nie mam szans chyba z takim guardianem, słuchajcie. On czemu w ogóle on oddycha? Czemu on oddycha? Na ziemi. Gościu, proszę weź nie oddychaj pod ten. On w ogóle ucieka od nas. Uciekaj stąd, gościu, do wody. Do wody poszedł. Dobrze, kaktus mi pomaga. Kaktus mi pomagał. Ej, nie, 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 dobra, nie będę się z nim bił. 2 HP, 2 HP, 2 HP, 2 HP. On se idzie do wody. Niech on se ucieka do wody. Dobra, on nas nie interesuje. Słuchajcie. Wyczerpanie na poziomie trzecim mamy. On nas nie interesuje, bez kitu. Zaraz nam się przepali wszystko. Mamy wiaderko. Zbierzmy do tego wiaderka wody. Kozacko. I robimy kolejne wiaderko, oby mi się nie pomylił w obliczeniach. I żebym miał wody tyle, ile trzeba. Tak więc tak, jeszcze nam się przydadzą bloki. Nam się również przydadzą bloki. Zróbmy sobie już jakby ten zarys tego teleportu. Tutaj na 2. Kurde, mam wyczerpanie na 4 minuty, przecież to są jakieś żarty, jak ja mam teraz pracować normalnie, no to dobra, musimy teraz to nienormalnie robić, teraz tak, tutaj lecimy na 3, 1, 2, teraz trzeci i tutaj znowu lecimy w ten sposób, pyk, i tutaj powstanie portal. Mam nadzieję, że to nam wyjdzie, ale jeszcze parę rzeczy jest, teraz wyciągamy coś z piecyka i zrespił się jakiś mały coś, nie wiem co to jest to małe coś, a teraz... Villager wiedźma, szybko, żeby nas nie zatruł tylko. No giń, no giń. Gościu, kozak, udało się. Nie zaatakował nas, najlepiej, najlepiej, słuchajcie. Teraz kraftujemy od razu sobie te Jak one się nazywają? Wiaderka, czekajcie, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ej, nie starczy nam! Mamy 6, ale to dobra, to nie ma problemu. 6 i tak będzie gites. Mamy slajma, 6 i tak będzie gites, bo źródełko lawy mamy obok siebie. Źródełko lawy mamy obok siebie. Tu jeszcze trochę tych slime'ów mam do zabicia, więc ja to jak najszybciej chcę zrobić. Proszę bardzo, proszę bardzo, pyk, pyk, pyk. Dobra, dobra, pozabijane. Ile slime bali, kurde. Fajniusio, fajniusio, zjedzmy coś, niech się regeneruje HP, bo boję się, że znowu nas coś nieprzyjemnego może spotkać. I teraz tak, obsujmy sobie. Wyczerpanie mamy w dalszym stopniu. Mamy w dalszym stopniu wyczerpanie, które nam totalnie nie pomaga. Będziemy robić to w ten sposób. Uzupełnimy sobie teraz te wiaderka lawą. Kozacko, jeszcze jedno. Fajniusio, mamy to, słuchajcie, mamy to. I teraz robimy sobie naprzemiennie po prostu. Teraz robimy sobie naprzemiennie. Mam nadzieję, że nic nie zepsuje i to wyjdzie tak, jak powinno. Tak i woda, kozacko. Tak i woda, kozacko. Mamy pierwszą rzecz. Źle! Źle! Już zepsułem, słuchajcie, to powinno być z boku. To powinno być z boku, musimy poczekać, aż nam wyczerpanie minie. Chyba że znajdziemy krówkę jakąś szybko. Cholerka, źle to wymierzyłem, przecież to nie było od tego. Jak ja mogę teraz pozbyć się tego efektu? Ja bym liczył na to, że znajdę krówkę tutaj gdzieś na rogu. Kozacko by było, ale wątpię w takie rzeczy. Jest świnka. Jest świnka i owca, ale krówki nie ma. No to słuchajcie, zostały nam 2 minuty. Musimy poczekać 2 minuty, aż nam zniknie to wyczerpanie i będziemy mogli zrobić ten teleport cholerny. Teleport. Ej, słuchajcie, mam problem z wymówieniem słowa teleport, ale teraz już mi lepiej idzie. Teraz już mi trochę lepiej idzie. Szkoda, że nie ma żadnej krówki w pobliżu. Minuta 50, no to jeszcze trochę poczekamy. Tylko 2 żelaza, słuchajcie. Więc musimy to zrobić w ten sposób, że musimy to obkopać teraz i to przesunąć do tyłu, słuchajcie. To musimy teraz poprzesuwać do tyłu, bo tutaj właśnie teraz powstał problem takiego typu, że ja to po prostu źle wymierzyłem. Najgorzej ja zrobiłem teraz w tym momencie. Nie wiem, czemu w ogóle tak instynktownie położyłem to tam, gdzie nie powinno być, ale spokojnie, zaraz sobie poprawimy jakby naszą strukturę i będziemy w stanie to zrobić. Udało mi się na razie póki co nie wywalić ani razu, z czego jestem mega zadowolony. Tak więc tak, tu jest pierwsze, drugie, trzecie, kozacko i teraz leci tak, i teraz leci tak. Leci tak, leci tak i okej, teraz powinno być gites, tak więc robimy to szybciutko. Ej, nie, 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 szybko. No, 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 bo ja muszę teraz to jakoś tak sprawnie robić, bo inaczej może być lipa, słuchajcie. Połączmy sobie te wiaderka, okej, w ten sposób. Kolejną wylewamy, w ten sposób, pyk, kozak. I teraz tutaj trzeba zniszczyć, wylać lawę i wylać to. Super, super, mamy to. Mamy to. Teraz tak, po tej stronie robimy to samo. Już nam brakuje lawy, idziemy sobie zapełnić wszystko lawą. Weźmy sobie lawę, jedzonko, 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 żebyśmy nie umarli przypadkiem głupio. Jedzonko jedno, drugie, kozacko i teraz zbieramy sobie lawę, obyśmy nie wpadli do lawy. Kozak. Zbieramy lawę, zbieramy lawę, lawa się przyda.
Jeszcze jedno wiaderko, super, superancko. Już mamy zaraz portal, słuchajcie, zaraz mamy portal, jeszcze chwilka. Została nam jeszcze dosłownie chwilka. Kładziemy to, na to kładziemy to szybciej, dobrze, Zao. Ale ty się opierniczasz z tym kładzieniem tej lawy, za wolno ją kładę, słuchajcie. I to może spowodować, że ja w którymś momencie zginę, słuchajcie, a ja bym nie chciał zginąć, więc teraz sprawniej to róbmy. Okej, kozacko. Bierzmy teraz sobie to i teraz to musimy zrobić w ten sposób. Jakoś się do góry dostać. Teraz musimy się jakoś do góry dostać. Więc sobie skopiemy stąd kobla. Dostajemy się do góry, super. I teraz tak. Kozak, mamy to, słuchajcie, mamy to. Tak i wylewamy wodę. Super. I ostatnie podejście. Pyk, o nie, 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 i wylewamy wodę. Kozak, mamy portal, słuchajcie, mamy portal. Udało się, misja wykonana. Portal jest zrobiony. Teraz ten portal zostaje nam tylko odpalić. Ale do tego trzeba krzemienia, więc słuchajcie, nie odpalimy tego portala, ale wykonaliśmy misję. Nie umarliśmy ani razu. Ta paczka była bez kitu fajna. Jeżeli chcecie pograć na tej paczce, to wbijajcie w opis, macie tam paczkę. Zostawcie łapeczkę w górę, ja się z wami żegnam. Widzimy się jutro na live o godzinie 20. Na razie.